Akademicki Inkubator Przedsiębiorczości Uniwersytetu Opolskiego ma nową siedzibę. piętnastego grudnia punktualnie o godzinie trzynastej dyrektor Ewa Rurynkiewicz wraz z rektor Uniwersytetu Opolskiego profesor Krystyną Czają uroczyście przecięły czerwoną wstęgę, oficjalnie otwierając nowy rozdział w historii inkubatora.
Mamy dobrą kadrę, mamy zespół studentów, który z nami współpracuje w różnej formie, mamy pewne inicjatywy, które podejmowaliśmy, czyli jesteśmy zadowoleni. Na koniec mamy własną siedzibę, w której chcemy rozwijać dalej naszą działalność.
Z nowej inwestycji szczególnie cieszy się rektor uniwersytetu, która podkreślała, że opolska Alma Mater zmierza w dobrym kierunku.
Nie mam tutaj poczucia, jakobyśmy coś zaniedbali. Gdybyśmy nie wystąpili o te środki, to popełnilibyśmy, jak ja to nazywam czasami, grzech, grzech zaniedbania. W dzisiejszych czasach musimy ciągle modernizować. Młodzi ludzie nie będą chcieli do nas przyjść i nie będą chcieli studiować, jeżeli będzie to, będą to studia w siermiężnych warunkach, na starym sprzęcie, w, no, w niezbyt wygodnych pomieszczeniach.
Uroczyste otwarcie Akademickiego Inkubatora Przedsiębiorczości odbyło się w ramach drugich Dni Przedsiębiorczości Uniwersyteckiej. Dla kogo i w jakim celu zostały zorganizowane?
One przede wszystkim mają zainspirować i nauczyć studentów, absolwentów, młodych pracowników, ale jak się znajdzie starszy, to też chętnie, tak, jak, jak zrealizować swoje pomysły, zainspirować do odwagi, do tego, że jeżeli masz pomysł, to są możliwości realizacji tego pomysłu.
Koszt budowy inkubatora wyniósł około miliona złotych, z czego osiemdziesiąt pięć procent sfinansowała Unia Europejska. Więcej informacji na w w w kropka radio sygnały kropka p l.